Witam Cię, Staszku, serdecznie.
Porozmawiamy chwilę z właścicielem klubu Stara Babcia. Powiedz mi,
Dobry wieczór Państwu.
czy w takich dwóch słowach, dwóch zdaniach opisz tą sytuację całą.
Kochani, jest już kolejna sobota. Dzisiaj mija miesiąc, jak otworzyłem lokal. Pierwszy klub w województwie, czyli pierwszy klub na tyle milionów mieszkańców. Całą złość i nienawiść wszystkich służb przyjąłem na siebie tutaj, więc starali się tutaj no, zdławić ten bunt przedsiębiorców właśnie z zarodku. Jak tutaj Staszek na bieżąco filmy puszcza, mnóstwo kontroli różnych instytucji było. Nie znaleziono tutaj najmniejszego pretekstu, żeby mnie ukarać, czy nie daj Boże sprowokować do zamknięcia prawnego lokalu. Policja już od zeszłego tygodnia widać, okazuje swoją bezradność, blokując wejścia do mojego lokalu. Przypominam, to są dwa lokale połączone ze sobą, klub Stara Babcia, klub Infinity. To są trzy kondygnacje z wejściem przez deptak na Wełnianym Rynku, z wyjściem na samą Wyspę Młyńską nad rzekę. Jak widać, poświęcili trochę czasu po to, żeby przeanalizować wszystkie liczne wejścia, wyjścia do lokalu. Nie, chcą uniemożliwić właścicielowi, czyli mi, dostęp klientów. No, sytuacja jest kuriozalna, bo funkcjonariusze tłumaczą się tym, że wystawił zakaz prowadzenia działalności sanepid i to jest ich główny tutaj, nie wiem, o, mamy kolejnego tutaj gościa, na którego czekaliśmy, nas zaskoczył w zasadzie.
Tak, pojawił się tutaj pan tam.
Paweł Tanajno nas zaskoczył, nie wiedziałem, że nawet dzisiaj będzie.
Tomaszu, słuchaj, tylko tak króciutko powiedz mi.
Nie chcą wpuścić personelu ani moich gości, tylko mnie wpuszczają do środka. Także to jest jawne łamanie tutaj prawa przedsiębiorcy, to prawa wolności.
Tomaszu, a
Nie wolno nikomu w ten sposób blokować prowadzenia działalności bez nakazu sądu. To
powiedz mi, jaka jest opinia prawników na tą sytuację?
oprócz wielkiego buntu w Polsce przedsiębiorców, bo to w pierwszej kolejności ich dotyczy, zaczęli się do nas przyłączać radcy prawni i prawnicy. Bardzo, bardzo wielu jest ich. Oni też mają głębokie poczucie sprawiedliwości. Wspomagają nas jak tylko mogą. Wielu z nich pracuje pro bono, za darmo. Dziękujemy im za wsparcie. Jest to nieocenione. Na dzień dzisiejszy od kilku już tygodni złożyłem pozwy do sądu, do Wydziału Cywilnego o odszkodowania tutaj funkcjonariuszy i inspektorów tych licznych służb, którzy tutaj Dopuścili się łamania prawa w stosunku do mnie, do personelu, w stosunku do prawa prowadzenia działalności. Oprócz tego został złożony wniosek w trybie nadzwyczajnym, czyli będzie rozpatrywany bardzo szybko, zabezpieczenie o nieutrudnianiu prowadzenia działalności gospodarczej. Czekamy na ten wniosek jak na zmiłowanie, ponieważ jest to dzieło wielkiego sztabu prawników oraz profesorów i mamy w naszym przypadku bardzo duże szanse uzyskać to zabezpieczenie. Byłoby to wielkim przełomem w walce przedsiębiorców o ich prawa. Wielka oręż, gdzie sprawa by była precedensem, jeśli chodzi w ogóle o nasz kraj. Prawdopodobnie byłbym pierwszym, nie prawdopodobnie, ale na pewno byłbym pierwszą firmą, która taki wniosek, takie zabezpieczenie by dostała. Czas pokaże. Jeśli nawet to się nie uda, mamy plan B, mamy plan C. Jestem nieugięty w swoich działaniach, jak często podkreślam, mam wielkie serce do tego, co robię. Nie czujemy tutaj jakiejś, nie wiem, personalnie nienawiści do poszczególnych, nie wiem, funkcjonariuszów, inspektorów, tylko generalnie odczuwamy tutaj ogromną złość, którą tutaj system nas tutaj blokuje, wprowadzając taki ogromny zamordyzm. Staszku, dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Jeszcze raz przypomnę, mówił do Was właściciel klubu Stara Babcia. Klub się mieści w Bydgoszczy, na Wełnianym Rynku. Przychodźcie, wspierajcie, popierajcie.